Witam serdecznie, nazywam się Bartosz Skomiał, zajmuję się sprzedażą samochodów nowych w salonie Audi Rowiński-Wajdemajer. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu Audi RS4. Jest to model, który wszedł na rynek na przełomie 2019 i 2020 roku. Mamy tutaj auto świeżo po faceliftingu. Audi RS4, najbardziej sportowy samochód z rodziny A4. Łączy w sobie cechy samochodu sportowego, jak i wygodnego kombi. Charakterystycznymi cechami tego auta są dodatkowe wloty powietrza. Mamy poszerzone nadkola, dodatkową listwę boczną ciągnącą się praktycznie przez całe auto. Ten egzemplarz posiada dodatkowe karbonowe lusterka. Mamy tutaj do dyspozycji również 20-calowe aluminiowe złote felgi, jak i układ hamulcowy Audi RS. Prezentowany model posiada sportowy układ wydechowy w charakterystycznym owalnym kształcie, karbonowe wykończenie dolnej części zderzaka, jak i obszerny bagażnik. Prezentowany model ma bardzo ładne karbonowe wykończenie. Dodatkowo charakterystyczną dla modelu RS jest pikowana kierownica razem z łopatkami do zmiany biegów. Nie możemy również zapomnieć o wyświetlaczu head-up, który pomaga szybko i bezpiecznie prowadzić taki samochód. RS4 posiada niestandardową tapicerkę Audi Exclusive z karmelowym szwem kontrastowym. Auto zostało wyposażone w dużą nawigację MMI Navigation Plus z dotykowym panelem połączoną z wirtualnym zegarem. Dodatkowo mamy tutaj trzystrefową klimatyzację umożliwiającą komfortowe podróżowanie całej rodziny. Auto posiada benzynowy silnik o pojemności 2,9, 450 koniach, przyspieszeniu pozwalającym na osiągnięcie pierwszej setki w okolicach 4 sekund, stałym napędem na 4 koła Quattro i automatyczną 8-stopniową przekładnię Tiptronic. RS4 znajduje się w salonie Audi Rowiński-Wajdemajer przy ulicy Łukasza Drewny w Warszawie. Zapraszamy serdecznie do kontaktu telefonicznego bądź przez wideorozmowę. Linki będą dostępne w opisie.